Temu panu da na fotowoltaikę, tamtemu da na fotowoltaikę. Cholera z tym, że ta fotowoltaika mu się nie opłaca, bo sieć nie jest w stanie odebrać mocy w tym zakresie. Nie, zdadzą mu na fotowoltaikę. Co ma z tego biznes? Zero. Zero. Bo biznes nie może nic otrzymać, bo byłaby to pomoc publiczna. Słuchajcie. I tak naprawdę potrzebne są takie panele, żebyście państwo tak naprawdę widzieli, jak to bywa. Ale to jest, trzeba naprawdę mieć chęć zmiany tego państwa. Chęć zmiany tego państwa wtedy, jak do ciebie strzelają. Chęć zmiany tego państwa, jak wyją, jak cię wyzywają, jak cię przezywają. Trzeba być wariatem, trzeba być zdeterminowanym, tak jak Marek. Jeżeli nie będziesz wariatem, nie zmienisz państwa. Poniesiesz największą ofiarę, ale go zmienisz. I teraz ilu takich ludzi powinniśmy mieć, żeby w każdym obszarze to państwo zmieniali? Podejmowali decyzje niezależnie od dobra swojej rodziny i własnego. Tak stworzono ten mechanizm. A na samym końcu zarządza firmami prokurator. Gdzie firma przyjdzie, zrobi audyt przez międzynarodową spółkę, odda go do prokuratury, a prokuratura kopiuj wklej, wpisze i da ci zarzuty. Oczywiście, firma za to zapłaci, którą budowałeś. 400 euro za godzinę. A po drugiej stronie mamy menadżerów, którzy mają sukno w kieszeni generalnie i boją się podjąć każdej decyzji, bo są, nieprawda, że są niezależni. Jak nie mają odpowiednich prywatnych funduszy, to są zależni. I nie podejmą żadnej decyzji. Żadnej decyzji. I dziś mamy to ciało po pawulonie, w którym są spółki, że to jest ciało bezwładne, nie podejmujących decyzji, nie wykorzystujących monopol na rynku, nie wykorzystujący potencjał. Bo stuka pan prokurator i się pyta, panie Obajtek, a dlaczego pan dałeś na maski do Watykanu czy płyny? A ja odpowiadam panu prokuratorowi, że to nie powinno go obchodzić. Z jednej prostej z racji, bo to dała Rada Nadzorcza i właściciele firmy, więc dali to właściciele firmy, w związku z tym, co ma prokuratura do tego? Gdzie jest to uszczuplenie, jak to nie są pieniądze publiczne? Niestety, niektórzy nie rozumią, co są pieniądze publiczne, a co są pieniądze spółki akcyjnej. Od tego trzeba byłoby zacząć edukację im, mówiąc tym wszystkim. I takie mamy państwo. Bo ludzie, którzy coś w życiu osiągnęli, nie chcą się w tym taplać. I to musimy zmieniać, żeby oni chcieli się w tym taplać, żebyśmy ich wciągli do działania, tak jak Marek wciągnął się w tą politykę.